Połączeniu kolejnych materacy. Materace są powiązane prawidłowo, podwójnym drutem, sztywne łączenie. Materace leżą w osi, tak jak było w projekcie.
Rozumiem, że to jest, jesteś na połączeniu materacy w przekroju między przekrojem P8 a P9 i to jest połączenie między materacami 51, 61, 67, 62, 68, tak?
Zgadza się dokładnie. Tutaj wszystko w porządku, wydaje się, jest git. Także kontynuuję dalej.
Przemieszczamy się do następnego rzędu. Jesteśmy na osi P9, przekroju P9 i będziesz przechodził oglądać pierwszą warstwę w przekroju między przekrojem P9 a P10, rozumiem.
Dokładnie, tutaj jestem na łączeniu na pierwszym rzędzie. Łączenie prawidłowe podwójnym drutem, sztywne. Kontynuuję w stronę południową. Tutaj kolejne łączenie tak samo wykonane w prawidłowy sposób.
Jesteśmy na osi P9, przekroju P9 i będziesz przechodził oglądać pierwszą warstwę w przekroju między przekrojem P9 a P10, rozumiem.
Dokładnie, tutaj jestem na łączeniu na pierwszym rzędzie. Łączenie prawidłowe podwójnym drutem, sztywne. Kontynuuję w stronę południową. Tutaj kolejne łączenie tak samo wykonane w prawidłowy sposób. Jestem teraz na początku, na pierwszym rzędzie. Na pierwszym rzędzie tutaj w sekcji P9 widzę, że tutaj pod nią jest ułożona geobuklina, jest zostawiony zakład, także dalej tutaj kontynuuję w stronę południową.
Zaczynać, jesteś na połączeniu materaca 19, 18 i 35, 36, jedziesz w dół.
Tak, tutaj mamy połączenie tych materacy, między nimi wynikła szczelina, w każdym razie wypełniona została kamieniem, jest powiązana podwójnym drutem. Szczelina na całej długości jest wypełniona tym kamieniem. Drut też jest, także schodzę niżej zobaczyć do końca. Tutaj jestem na łączeniu już czterech materacy. Łączenie tutaj jest w porządku.
Tutaj wszędzie.
Widzę, że brak jest kamienia do uzupełnienia, rozumiem.
Tak, oczywiście to tutaj, tak, tutaj na razie na drutach się skoncentrowałem. Tutaj już właśnie obserwuję, tak, tutaj brakuje.
Zakłady, czy zakłady są zrobione?
Tak, jest geowłóklina w środku. Także są zakłady zrobione, tak. Wyczuwam je pod spodem są. Także tutaj zostaje kawałek do wypełnienia.
Rozumiem, przechodzimy niżej.
Przechodzimy dalej, tutaj łączenia dalej drutem w porządku, podwójnie.
Przy następnych łączeniach sprawdź ilość splotów.
Rozumiem. Także tutaj mamy łącznie trzy sploty podwójnym drutem wszędzie. Tutaj już materace dochodzą bliżej do siebie.
Proszę zaczynać, jesteś na połączeniu materaca 19-18 i 35-36. Jedziesz w dół.
Tak, tutaj mamy połączenie tych materacy. Między nimi wynikła szczelina. W każdym razie wypełniona została kamieniem, jest powiązana podwójnym drutem. Szczelina na całej długości jest wypełniona tym kamieniem. Drut też jest, także schodzę niżej zobaczyć do końca. Tutaj jestem na łączeniu już czterech materacy. Łączenie tutaj jest w porządku. Tutaj wszędzie.
Widzę, że brak jest kamienia do uzupełnienia, rozumiem.
Tak, oczywiście to tutaj, tak, tutaj na razie na drutach się skoncentrowałem. Tutaj już właśnie obserwuję, tak, tutaj brakuje.
Zakłady, czy zakłady są zrobione?
Tak, jest geowłóklina w środku. Także są zakłady zrobione, tak. Wyczuwam je pod spodem są. Także tutaj zostaje kawałek do wypełnienia.
Rozumiem, przechodzimy niżej.
Przechodzimy dalej, tutaj łączenia dalej drutem w porządku, podwójnie.
Przy następnych łączeniach sprawdź ilość splotów.
Rozumiem. Także tutaj mamy łącznie trzy sploty.
Dobra, kończymy przegląd, zrobiłeś wszystko, dziękuję. Proszę wyjść na powierzchnię. Jest mój, idziesz na następny poziom.
No już poszło.
Ja cię filmuję, będziesz w reklamówce.
No już.
Zagadaj do niego.